Siemanko, dzisiaj otworzymy sobie moją pierwszą skrzynkę za zdobycie trzech tysięcy sezonowych pucharków. Jeśli film Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, no i suba z dzwonem na moim kanale, żeby nie przegapić dalszych odcinków. I co, nie będę przedłużał, klikam odbierz i uwaga, stuknij. Uwaga, raz, dwa, trzy i jaką liczbę będziemy mieć tutaj w rogu? Uwaga! Liczba trzydzieści dwa. Ok, mamy blink, blink, podwajacze, blink. Uwaga, pierwszy skinek i to jest skinek, ulala, legendarny skinek do kruka, ale oddało. Klikamy kontynuuj, tutaj podwajacze, gemy, blink, dobra, lecimy po kolei. E, tutaj będą chyba emotki, tak mi się wydaje. Kolejny skin, ulala, co tu się dzieje? Nieźle, skinek do Surge'a. Kontynuuj, no i tutaj chyba będą spraye, ikony i tak dalej. Także przeskipujemy sobie to, chyba że magicznie jeszcze na samym końcu skinek jakiś. A, okej, powiem wam tak, mega bardzo dobry drop, ponieważ zdobyliśmy legendarnego skina, tak jakby za darmo, i zdobyliśmy jeszcze skina epickiego do Surge'a. Także klikamy tutaj odbier, tutaj też sobie również odbierzemy, tutaj jeszcze ruszaj i tutaj mamy jeszcze do otworzenia jednego legendarnego stardropa, dwadzieścia sześć zwykłych stardropów i do odebrania jeszcze tysiąc kredytów. Także odbieramy sobie, mamy legendarnego stardropa i uwaga, co nam z niego wypada? pięćset kredytów <laughs> i zaraz dosłownie mam nową postać. Także ja tutaj szybko otworzę te stardropy, żeby nie przedłużać. Myślę, że chociaż jeden legendarny powstanie z tych yy, losowych stardropów. No, monetki. Bardzo bym prosił, żeby więcej trochę wypadało właśnie punktów mocy i monetek, żeby więcej postaci sobie ulepszyć. E, epicki, no dwa razy już nam epicki wypadł. Mityczny, uwaga, sto pięćdziesiąt kredytów. No i, <laughs> no i gitara. Legendarny, ulala. I uwaga, co teraz z niego wypadnie? Proszę, kredyty, kredyty. Uuu, skinek do Bonnie, ulala. Kolejny skinek epicki, co tu się dzieje? Klikamy kontynuuj, ok, i jeszcze dostajemy ikonę gracza i emotkę. Kolejny, o kurczę, <laughs> ej, co tu się dzieje? Trzeci legendarny stardrop. Uwaga, co my tutaj mamy? Hiperdoładowanie do Gale'a. Oj, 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 ale oddaję, no dobra. Rzadki, proszę, jeszcze jeden, <laughs> jeszcze jeden legendarny. Ej, powiem wam tak, że przez ten śmiech nie jestem w stanie nic mówić, naprawdę. Okej, punkty mocy, rzadki, no monetki. Powiem wam tak, naprawdę opening oddał. Tutaj nawet zresztą nie wiem, ile mi zostało jeszcze tych star dropów. Tu mamy epicki, rzadki. No okej, okej, tutaj kolejny epicki.
No chyba już nie wypadnie mi żaden legendarny, ale naprawdę z początku zdziwiłem się mega. Okej, tu możemy sobie za gemy nową postać kupić. Nie planuję kupić. I mamy też do odebrania tutaj kredyty. Co my mamy tutaj w sklepie? No, troszeczkę skinów się tutaj dosyć pojawiło. Okej, okej. Mamy tutaj oczywiście tradycyjnie dziesięć punktów mocy. Co my tutaj mamy? Mamy challenge, kurczę, dużo trybów. E, tutaj sobie bierzemy oczywiście te kredyty do karnetu. Co my mamy tutaj? E, oczywiście tradycyjnie pięćset kredytów i punkty mocy. Nice. Dobrze, żeby odcinek nie był taki krótki, to zagramy sobie jakimś skinkiem, który mi wypadł, a zagramy sobie może właśnie tym krukiem e, legendarnym. O, proszę bardzo. Co prawda mam jego odmianę ciemną, ponieważ kiedyś kupiłem go za Blink, no i miałem tego skinka. A teraz jak mi wypadł ten skinek, to mogę kupić jeszcze teraz złotego kruka. Ale prawdopodobnie go nie kupię, nie ma szans. Okej, no to wybieramy sobie tutaj zadymiarza, przechodzimy sobie w tryby i zobaczymy sobie właśnie tryb Solo Showdown. Taka mapa, hmm, nie wiem, no może mi się coś tutaj uda ugrać lub nie. Klikamy graj i zobaczymy, jakie nam tutaj lobby sypnie. No dobra, spoko, fajne lobby. Okej, no to ja bym mógł przejść tutaj na dół i... A, poko, poko, loko. E, pozatruwam chłopa. E, tylko to jest ciekawe, dlaczego ja podpalam mm, strzałami <laughs> kruka, który teoretycznie powinien mieć efekty mm, prądu? No, nie wiem, dobra, nieważne, troszeczkę dziwne. Okej, rozwalamy sobie tą skrzyneczkę jeszcze drugą, cyk, mamy drugiego power cubesika. Czy ktoś się tutaj kampi? Nie, tutaj się nikt nie kampi, ale mógłbym zatruć tego Karla, tylko nie wiem czy... O, o, okej, udało mi się, niedobrze, okej. No, no, kurczę, no widać, że całe lobby się kręci chyba, czy kampi się w krzaku. Yy, widać, że ten Karl próbuje na mnie się rzucić. Yy, ja tutaj postaram się przejść do krzaków. Yy, tu postaram się zatruć. Hej! Na po... Halo? Co tu się dzieje? No dobra, uznajmy, że tego nie widzieliście. Yy, nie będę dalej grał, ponieważ no nie chce mi się grać tym krukiem tutaj na tej mapie, a chciałem chociaż jednego wina zrobić z kinkiem, który mi wypadł. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Widzimy się w kolejnym filmie, także trzymajcie się i do następnego. Cześć!